Chcesz wymienić uchwyt odkurzacza? Dzięki tym wskazówkom zrobisz to w mgnieniu oka. Czego potrzebujesz? Śrubokręta i nowego uchwytu. Krok jeden. Zdejmij rurę teleskopową. Rura teleskopowa jest często przymocowana do uchwytu za pomocą systemu zatrzaskowego. Zatrzaśnij i zdejmij rurę teleskopową. Krok dwa. Zdejmij stary uchwyt. Teraz możesz odłączyć uchwyt od rury. Niektóre modele mają dodatkowy uchwyt nad nim. Użyj śrubokręta, aby podnieść zatrzask, a następnie zdejmij dodatkowy uchwyt. Teraz możesz odpiąć uchwyt i wyjąć go. Krok trzy. Włóż nowy uchwyt. Zatrzasnąć nowy uchwyt na wężu. W razie potrzeby zatrzasnąć również dodatkowy uchwyt z powrotem na miejscu. Krok cztery. Wymiana rury teleskopowej. Teraz można zatrzasnąć rurę teleskopową z powrotem na uchwycie. Uchwyt został wymieniony i odkurzacz jest ponownie gotowy do użycia.